Co robicie, gzubki?
I my robimy ciastka. I my mamy lepel do śmierania.
Mamy łyżeczkę, tak?
I Jasiu i Julka robi.
Dekorujecie, tak?
Dekorowamy. I to jest bardzo fajne. I my, Jasiu robi rączkami to. I to jest dobrze, bo to nie.
Ale ta jest śliczna.
Jaka?
Ta tutaj z rybką.
Ta.
No.
I
Jasiu, a co ty robisz?
jest taka rybka!
Jasiu, a dlaczego ty masz wszystko na rączkach?
Bo ja muszę wszystko robić.
To tu masz chusteczkę. Ach, dobrze. To rób jeszcze. Wytrzyj rączkę w chusteczkę. I już wszystko zrobiłeś?
Nie, nie. Muszę ja tak dużo robić. Ja mag ik even die voor je doen?
Jasiu, się już czekoladowe skończyło.
Mag ik deze van jou maken? Jij mag even nemen, ja? Ja. Even mijn jou en dan ga ik het uitsmeren, ja? Ja.
Pokaż, Jasiu, jak robisz, jak to należy robić.
Is het dużo?
Rób drugą stroną łyżeczki, tą okrągłą. Nie tym środkiem, tylko tą zewnętrzną. Julcia tutaj próbuje jeszcze czekoladowe zrobić, tak?
Mama, jest tak dużo! Mama, jeszcze musi tak dużo robić.
Ja muszę jeszcze tak robić dużo?
Czekoladę tym.
Jeszcze mam zrobić czekoladowego tego.
Tak, tak dużo.
Julcia, a to na tą rybkę idzie, czy do buzi?
Na tą rybkę. Ja lubię to robić. Ja lubię też ładnego jajasia. Ja jestem Jasie.
Rób, Jasiu, jeszcze tym białym lukrem.
Bo musisz tak dużo!
Muszę jeszcze dorobić?
Tak, jeszcze to robić.